Jakie są zalecenia pooperacyjne po liftingu czoła? Pierwszym zaleceniem jest oczywiście utrzymanie opatrunku na czole przez ten pierwszy tydzień. Jest to o tyle ważne, że tym opatrunkiem chcemy w pewien sposób zamknąć tą przestrzeń, którą preparowaliśmy w trakcie zabiegu. Nie chcemy, żeby zgromadził się tam obrzęk i nie chcemy, żeby zgromadziła się tam krew. Ponadto chcemy, żeby brwi ustawiły się już w takim położeniu, jak są w tym momencie bezpośrednio po operacji. Dlatego noszenie tego opatrunku jest bardzo ważne. Taki opatrunek zdejmujemy po tygodniu. Kolejnym etapem, w momencie, kiedy zdejmujemy już ten opatrunek, będzie pielęgnacja rany, ponieważ na ten drugi tydzień na ranie zostają jeszcze szwy, pacjent musi pielęgnować ranę i wiąże się to z natłuszczaniem specjalną zaleconą maścią 2 razy dziennie. Istotne jest też oczywiście odkażanie rany, przynajmniej raz dziennie, a także po każdym umyciu włosów. Po 2 tygodniach, po zdjęciu szwów, kontynuujemy natłuszczanie blizny. I z takich ważnych informacji pamiętajmy, że ta blizna nie może być opalana przez rok, żeby nie doszło do przebarwienia albo do odbarwienia blizny. Bardzo ważnym zaleceniem po liftingu czoła i brwi jest ograniczenie aktywności fizycznej. W pierwszym okresie po zabiegu ograniczenie schylania oraz dźwigania ciężkich przedmiotów. Przez pierwszych kilka dni warto robić również okłady chłodzące na okolice czoła, dzięki czemu ten obrzęk będzie ustępował zdecydowanie szybciej. Przestrzeganie tych zaleceń w tym okresie rekonwalescencji jest bardzo ważne i ma bardzo duży wpływ na to, jaki będzie ostateczny efekt i chociażby na to, jakie będzie ostateczne ustawienie brwi.